Sorry was wszystkich, ale kurde, mam jakieś problemy, ten głupi komputer. Też mnie już to irytuje powoli. Mam nadzieję, że nie ujmie to jakości materiału, chociaż pewnie tak będzie, ale... Podsumowując, trochę przerwało, gadaliśmy z Lobartem tam. Rozmawiał, że... Mówił, że jest, że jest wojna domowa, takie pierdoły. No widzicie, zapominam patrzy, patrzeć na ten, na stopera. To wszystko przez Gothica. Tak wciąga mnie ta gra, że... A, co tu się dzieje?
Co się pytasz, co... Do tej pory farmerzy traktowali czynsz jako sprawiedliwie naliczany podatek.
Okej, minimalnie ściszę, żeby mnie było lepiej słychać.
Jednak odkąd w mieście, jeśli niektórzy...
Ta. Paladyni niby tacy takie świętoszki, a też do końca święci nie są pod tym względem. Chociaż z drugiej strony, wiecie, wojna domowa, te sprawy. Znaczy wojna z orkami, sorry. Czego skutkiem jest ta wojna domowa, bo sobie na, z, pozwalają na za wiele. No, szukam pracy, dawaj.
Szuk... Możesz pracować w polu albo... Te rzeczy są na...
Czy ja ci wyglądam na rolnika?
Trzeba zebrać rzeczy.
A, w porządku w sumie.
Dobrze, więc...
E, oto twoja rzepa.
O, albo...
Weźmiemy pięć sztuk złota, a ubranie i tak ukradniemy.
Daj mi... I nie...
Nie, prędzej ty byś przepił. Eee, tak. Czy masz? Nie, on nie ma dla mnie ani w ogóle roboty już, ale pójdziemy do Hildy. Helgi, hehe, Helga. Hilda, niezła z ciebie Helga.
Hej!
Chodź tu. Mam tu dla ciebie kilka rzep.
Mam tu dla ciebie...
A, pewnie.
Chyba.
Daj złoto. E, czy może mi dać?
Jutro mo...
Dobra.
Oto twoja patelnia.
Dobrze.
Okej. E, właśnie przypomniało mi się w tym, w tej jaskini oprócz, e, co wam pokazywałem, te zawalone wejście, e, z drugiej strony, przy wieży Xardasa, jest też czarna ruda. Występuje kilka sztuk tej rudy łącznie. Da.
Nic tu nie ma czego plądrować.
No nie, wkurza mnie ten, ten nóż na wilki, bo taki krótki zasięg. Co to jest, patrzcie. To ta bestia ma chyba dłuższe nogi o dziesięć razy. Questy na farmie wykonamy za chwilę. W sumie niepotrzebnie teraz tu łaziłem, ale głównie chodziło mi, żeby porozmawiać z Maletem.
Mm. Podzielę ten odcinek na trzy części, bo nie zdążyłem się pożegnać. Tak bym zrobił jedną, ale no wciąga mnie Gothic po prostu i... A powiem wam, że na początku miałem opory przed nagrywaniem, ale po prostu jakoś się przełamałem i teraz mi się lepiej nagrywa, bardziej mnie to, no, bardziej mnie to zajmuje niż sama gra. Jest to po prostu ciekawsze dla mnie. W sumie trochę z mojej inicjatywy był ten cały YouTube, bo tak sobie rozmawialiśmy ogólnie z kolegami w klasie i chcieliśmy, kumpel zaczął nagrywać z C S a jakieś filmiki, też możecie wejść na kanał, dam w tym, w opisie. A teraz patrzcie na to. Porozmawialiśmy z Maletem, że wiemy, gdzie jest kryjówka. Przysyła mi jeden z chłopów, pięćdziesiąt expa, nie?
Przysłał mnie jeden z chłopów.
Co?
Zauważyli, on chce.
Tak.
Zera, no to i...
Pewnie, że cię nie wkopię.
Chwila!
A teraz mówimy mu o kawalornie. Ale by miał jaja, jakby tam poszedł. Znaczy nie miałby już pewnie jaj, no ale...
Wkrótce ro...
Co?
Idzie tu po ciebie niejaki kawalo.
O, nie jaki, ja go w ogóle nie znam. No. Wynoś się stąd. Dobra, i takim sposobem zdobyliśmy sto expa. No teraz do, na razie siedemdziesiąt, bo za zabicie tamtego typka by było trzydzieści. Ale jego też zabijemy. Ale jestem wredny. <laughs> Kawalerzysta, idziemy zabić gnojków.
Chodź, dobra. A te...
Hej ho, hej ho. Na gnojki by się szło, no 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 no. Dobra, nie będę wam tu fałszował. <laughs> No, pokaż jaja. W sumie mnie to śmieszy trochę, że teraz ich rozwala z palcem gdzieś, a wcześniej go ogłuszyli.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Ty podły bandyto!
Ja, bandyta!
Zasłużyłeś sobie na to.
Dawaj kosztowności! Kasa!
Biedaku, nawet złot.
Sztylet! Okej. <laughs> Okay. Ale napaleniec.
Zaopiekuję się twoją bronią.
Dobra, koleżko.
No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie...
Eee, <laughs> kawalarz.
Przynajmniej mogę wykonać zadanie. Jakie zadanie? Mm, a co ze mną? Mm, dzięki temu jeden z tych...
Nie, nie ma problemu.
Zanieś go, powiedz mu... A, a inaczej.
Dobra. Nie, więc tak.
Chwila!
Od, od razu nauczymy się walki jednoręczną.
Pewnie, nie czek...
Teraz mam inny trochę sposób. Zawsze pakowałem, zawsze pakowałem więcej siły na początek.
Chcę się pewnie.
Pakowałem trzydzieści siły, trzydzieści do jednoręcznej i później sześćdziesiąt siły i dopiero później jednoręczną, ale teraz y, ostatnio jak sobie grałem, to wpakowałem odwrotnie, że pakowałem więcej w umiejętności walki i wyszło dużo lepiej, bo krytyk zadaje większe obrażenia niż, yy, niż cios niekrytyczny, niż normalny cios, yy, nawet jak mam te trzydzieści siły więcej, naprawdę.
Od razu le...
Bardziej się to opłaca.
I na potwory, i na ludzi. Poza tym wiecie, mistrzem łatwiej się walczy niż wojownikiem itp. Dobra. <clears throat> A, sorry, zła, nie ta droga. Powinienem iść teraz do tego. Na farmę Lobusia, Lobarta. Hmm. Co jeszcze bym wam mógł powiedzieć tutaj? Teraz trochę zboczę z tematu, nie o Gothicu. W tym Minecrafcie. Jeśli może wiecie, co... Bo nie mogę tego nagrywać we Frapsie, bo nie nagrywa mi dźwięku. Ciągle jest outpad w, w ustawieniach. I jak ustawiam inpad, to mi to zmienia z powrotem na outpad, niestety. Pożegnaj się z jajami.
Czekaj tylko, bydlaku.
Dobra, jego też zaciukamy. Chodź tu, brzydcie. Okej. O! Kolega mi na Skype'ie spami. Co on tu pisze? A, tępe cipsko. No cóż, my sobie tak lubimy wrzucać czasem. Pozdrawiam kolegę i wyrazy współczucia za twarz. Nie no, oczywiście to są żarty, chociaż mógłby sobie walnąć głową o mur. Ale lubimy się besztać nawzajem dla zabawy. Ostatnio sobie też wrzucaliśmy cały czas, chyba z dwadzieścia minut bez przerwy. Później się z tego śmialiśmy. Dowalony typu też. Będzie w jednym odcinku z Minecrafta, bo mnie błagał wręcz, żeby... Jak on to określił, chce być waszym murzynem i zapierdalać w kopalni. <laughs> Mam nadzieję, że takie komentarze też mogą pasować. Jak nie pasują, że gadam o czymś spoza tematu Gothic, to po prostu napiszcie. Chociaż moim zdaniem takie oderwanie czasem od tego tematu jest potrzebne.
Bandyci nie będą.
Okej.
Czemu? Nie żyją?
Nie, poszli na piknik, zapłaciłem im, wiesz.
Zadarli z niewłaściwą osobą.
O, po...
O winko. Idziemy się schlać. Raz, dwa, trzy. Dobra. Zapiszę sobie. Zresztą, żeby nie było. Muszę pamiętać, żeby na jednym save'ie nie zapisywać. A zresztą zapobiegawczo. Tak samo miałem w Gothicu trzy. Pamiętam jak. Też Jano mi pożyczył, bo jeszcze później jeszcze nie wiedziałem, czy mi do końca pójdzie. Jano mi pożyczył G trzy. Jeszcze na laptopie od ojca pamiętam. <laughs> Bez pytania wziąłem, zainstalowałem. Później się nie czepiał. Ale Yy, też właśnie pamiętam, jak w Sylwestra ciśnie, cisnęliśmy w to, bo u mnie byliśmy na Sylwestra właśnie i tak sobie graliśmy. Cała noc na to zeszła. Już z dobre trzy lata temu to było. Może nawet cztery. Dobra, wino. Będziesz miał swoje wino. I też właśnie <clears throat> później kilka dni, po kilku dniach sobie grałem. Mm.
Jak idzie?
Jak zwykle, roboty coraz królewskie.
Okej, mogę ci jakoś pomóc?
A na obie.
E, jeśli przynieś.
A, masz ty pijaku jeden.
Wol tak, post.
Okej, no i patrzcie. Yy, no i wiecie, tak, gram sobie, gram.
Hej! Bądź.